Halo, halo, dzień dobry widzowie, witam w kolejnym odcineczku z Formuły. Dzisiaj przed nami Suzuka i mamy tutaj Astona Martina na tacy i musimy zdobyć co najmniej dziesięć punktów. Po lawinie pit stopu w Japonii Aston Martin zamierza wrócić do walki. Stroll wyjechał z boksu tuż za Tsunodą i ruszył do zmagań o ostatnią punktowaną pozycję, a Alonso zmierza w stronę top pięć. Zespołowi pozostało niewiele opon. Właściwe decyzje strategiczne mogą zapewnić im cenne pozycje. Czy Stroll zdoła wyprzedzić Tsunodę i odbierze mu szansę na zdobycie punktów we własnym kraju? Sprawdźmy to. Dobra, a więc tak, dwunasta oraz szósta pozycja. Yy, trzydzieści, no dwadzieścia dziewięć okrążeń do końca. No i dziesięć punktów do zdobycia, tak? We can do this. Stroll jest po świeżym pit stopie.
Lift and coast can stop.
Stroll mógłby dojechać tak naprawdę do końca, a Alonso na pewno będzie potrzebował jeszcze jednego boksu. To wiemy. Hmm, dajemy go od razu optymalne. What? Nie no, na luzie jeszcze jedziesz. Jeszcze zlękłem troszeczkę, o co chodzi. Dobra, dziewięćdziesiąt cztery i pół sekundy. We can work with that.
Loads of energy.
Copy.
Może niech puszują.
We need to charge D R S.
Okay, copy.
Okej, copy. Stroll jedenasta pozycja, piętnaście sekund. Ale pit stopy na pewno będą przed nami, także na spokojnie oszczędzać opony i byle dojechać, nie? Alonso się tu trzyma, no on długo będzie gonił, mam wrażenie. Chociaż tak, no wiemy, że dla niego jeszcze jeden pit stop. Możemy dać trochę na push.
No energy.
Okay.
Okej. Stroll dalej bez życia. Zobaczymy, czy Alonso będzie w stanie podjąć walkę z Sainzem oraz Norrisem i tak dalej. Leclerc na pewno box będzie miał jeszcze, ale nie wiem, czy jesteśmy w stanie go dobrze podciąć. Nie.
Oh dear, oh dear, that's not a good start.
Ale miał problem podczas pit stopu, także my na tym zyskamy na pewno. Możemy zejść na ujemne paliwo na ten moment. Underfueled, jak będziemy, będzie super. No Stroll się coraz bardziej tutaj przytula do Hülkenberga, co mu się już właśnie udało.
Dobrze, lżejszy bolid to wiadomo lepszy bolid. No i teraz tak. Yy, myślimy już o pit stopie. I, i, i będzie pit stop twardy, dobra. Będziemy puszować po prostu.
And down in the pits, oh, that's a slow one.
No i Fernando na puszu będzie. Hmm, wydaje mi się to najsensowniejsze. V S C. Czy możemy cokolwiek tutaj poddymić?
Virtual safety car. Keep the delta positive.
Teorii.
Okay.
Softy? Mam nadzieję, że jeszcze będzie V S C. Będzie jeszcze.
And what's that?
Ale gówno pit stop.
A pit stop issue.
Sięgam.
V S C is ending.
Copy.
Less lift and coast to keep the temps.
Yep.
Ta dziewiąta. O.
Yeah, it was a mistake.
Do everything you can, you're doing a good job.
Lekki spin. Znaczy block up, ale to tam biedny.
Uh, I messed up.
Focus, mate, come on.
Niech się skupią, bo to jest freewinek. Bardzo łatwy scenariusz, mam wrażenie. No po prostu coraz lepszy jestem w tych scenariuszach. Choose one, choose one, widzowie. Są V S C, dobra.
Virtual safety car. Get your delta positive.
Copy.
So focus on bringing the tyres down.
Noda out.
Copy.
O, możemy tutaj o drugie powalczyć. Po pierwsze na pewno odpada. Stroll jest za Verstappenem.
Okay, Lance, your energy's good.
Znaczy Verstappen jest za Strollem. V S C ending, V S C ending.
V S C ending.
Yeah. I've been hit.
You okay?
Serio?
Uh, yeah, a lot of
Ja dupia.
<laughs> Alonso! What a rookie mistake, man.
You let me know. Check, Alan.
Sekcje boczne.
Copy, we'll have a look. Fernando, we can see a problem with the floor.
Dobra. Powinien dojechać na tym piątym miejscu i nie?
No energy last.
Confirm.
Troll z fastest lapem.
We have low battery.
A, dojedzie. Nie dogoni go. Trzy lapy. Zdziwiłby się grubo. Dobra, cel mamy wykonany. Mi się to podoba. Overall. Hmm, myślałem, że będzie gorzej, ale na szczęście obyło się bez tego, bez D N F-a.
Max Verstappen over the finish line and today's winner.
Okay, let's check the battery.
Chociaż to było bardzo głupie. Tam ta kolizja z Hülkenbergiem.
That's another race.
Dobra, mamy to zrobione, co chcieliśmy. Elegancio. Zostało co? Został nam jeszcze scenariusz po prostu. Jak robimy wszystko na maksa, to robimy wszystko na maksa. Na start. No i kogo teraz wybrać, nie? No Red Bull T Maxa, więc będzie ciężkie do przyjścia, bo fastest lapa każdy może nam zabrać. Możemy, możemy R B pojechać. Brzmi jak plan.
It won't be long.
A tu mamy jeszcze ten Ricciardo, a jak pamiętacie tutaj na Suzuce, jak dobrze pamiętam, Liam Lawson jechał. Chyba. Ej, teraz mi się może mylić z jeszcze poprzednim rokiem, teraz to już nie jestem pewien. No dobra. Zauważyliśmy wysoką degradację opon w trakcie tego. Ja bym tutaj może medy softy hardy postawił na strategii. Mocno to możemy spróbować softy softy medy. Jestem ciekaw po prostu jak to wyjdzie. Wiadomo, fuel load jak najniższy. No i co, próbujemy.
Welcome back, everyone. The final preparations are now being... The drivers are warmed up. They're ready to go here at the Japanese Grand Prix.
Naszym celem jest jeden punkt.
And it's lights out and away we go.
You can keep the pace up on this compound.
Overtake button.
Okay.
Dobra, niech sobie jadą. Ja zrobię na razie tak. Żebyś Daniel nie walczył z kolegą z drużyny. I morder do odwołania.
Pogoda raczej G, nie? A, jest git. Patrzę sobie, jak to wygląda z poziom gumy oraz przyczepności, ale no wiadomo, z czasem to się będzie coraz lepsze stawało. Pozwoli tam później nam troszeczkę lepsze zarządzanie oponami.
Ciao, John.
Yep, that's it.
No D R S available, no D R S available.
Copy.
Pamiętajmy, że jedziemy na dwa razy softy, nie? No tego Ikiego jakieś trzeba będzie przepchnąć przez Piastriego. No proste mi się wydaje, najłatwiej będzie. I mamy safety car.
Yeah, okay.
<laughs> A, bo Norris w trybunach leży, o kur... Jestem w stanie kimkolwiek spitować, muszę zobaczyć. P O V jakieś może. Mi się opłaca Daniela Ricciardo w ogóle pitować, no jakby to jest darmowy pit stop, także jak najbardziej. Mm, <laughs> Teraz tak, edytuj strategię. Jeżeli ja teraz chcę spitować, a ja chcę spitować po hardy. Wydaje mi się to być optymalną strategią. Bo osiemnaście sekund różnicy to głównie przez softy, nie? Udało się.
Safety car.
Bardzo ciężko jest niekiedy wrzucić ich do pit stopu.
Recharge. Stay positive.
Copy.
Keep temperature on tires and brakes, tires and brakes as much as you can.
A i to samo tutaj. No i byśmy wyścig strollowali, nie? No i teraz tak, no tutaj, te, tutaj jest akurat trudniejszy scenariusz, nie? Ja bym podmiankę zrobił. To chyba coś takiego.
Dobra. Też box box.
Something's not gone right in the pits.
Piąte oraz siódme. I safety car będzie pierwszy.
Safety car in this lap. Get ready.
Okay. We okay on temperatures?
No i restarcik.
Tires are on the low side.
No, mediarze będą nam uciekać. Najgorzej. No, no stosunkowo blisko trzeba się ich trzymać. Chociaż spróbować. No łatwe to nie jest.
Uh, recharge on, uh, recharge on.
Ale może się udać, nie? No mają osobny, inny wyścig teraz, nie? Jak oni są na tych medach. Będą mieli zaraz degradację, dzięki czemu my tak naprawdę dużo zyskamy, ale to i tak trochę, trochę, trochę to potrwa. No, taki bardzo, bardzo spokojny teraz jest ten etap wyścigu. Nie oszukujmy się, za wiele tutaj zrobić strategicznie nie mogę. Ricciardo i tak się broni. No, co najwyżej na push dam oraz Ricciardo. Piastri jest jedenaście sekund za ziomkami też.
And keep an eye on your battery.
Stroll cały czas próbuje nam pozycję ukraść, ale to tam trudno. Nie ma co, to zaraz tak padną, nie? Zobaczcie, że degradacją jesteśmy na poziomie tych medziarzy. No. Dobra, no mówię, własną inną strategię mamy, my się skupmy na naszym wyścigu.
Copy.
We will be ready.
A, mam obu kierowców na trzydziestym okrążeniu. Na kolejnym. I na aktualnym.
Oh dear, a crash! There's been a crash!
Troll wypadek na zakręcie dziewiątym, proszę mi to pokazać.
Watch for the
Dawaj, wjedź w niego. Lame.
Na dwie i pół sekundy. Dwie i pół. Hit. Not that bad. Najszybszy pit stop na gridzie. Amazing.
Yuki, the front is still too cold. Slide the front.
Hamilton jest przed nami, nie? To to magia undercuta. Wszyscy mają jakieś uszkodzenia bolidu. Przodu. Na softach ciężki, ciężki orzech do zgryzienia będzie. Wydaje mi się, że Russell może być zagrożeniem tylko i wyłącznie. Ale cel wyścigowy tak spełnimy, nie? Stroll do boksu. Znaczy, czy Yuki jest w stanie dogonić tego Piastriego? Na dziesięć lapów do końca. Dobra. Nie, dobra, raczej nie będzie. Tam jak chcę, żeby Daniel się wybronił przed Russellem. Ja trzymam mu ten R S jeszcze na koniec. No byle już dojechać, nie?
Max Verstappen over the finish line and today's winner.
No to wyprzedził. Nie gadajcie, że sobie Tsunodzie się to udało. Przecież on to na sucho. Beka. Ricciardo to samo też wyprzedził. Cudownie.
Check the flag.
Piąte oraz siódme miejsce. Zajebista robota.
Yuki Tsunoda
Nie wiem. Wypchnął Galaxy poza tor. Nice. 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 Dobra widzowie. Krótki odcinek. Bardzo, bardzo łatwy scenariusz, nie oszukujmy się. Przed nami jeszcze tylko dwadzieścia. <laughs> Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.